Cześć, miałam nie nagrywać dzisiaj, mówię, że dopiero nagram, jak będzie mikrofon, ale <laughs> zapaliłam, zanim Robert do pracy poszedł. Gadać mi się chce i tyle mam ciekawych rzeczy do powiedzenia i tak się nie wyrobię, bo tu jest czas jakiś ograniczony. Ale kurde, jak tylko mikrofon będę miała, to już zacznę normalnie nagrywać, bez żadnych śmichów, chichów, tylko normalnie. A nawet fajnie tu się gada, polubiłam tak. Także i opowiem wam trochę o sobie. Wtedy na poważnie, już bez głupot typu, że prostuję włosy kapturem. Także czekam na mikrofon i zobaczymy, co będzie dalej. Na razie, pa.